Hejka wszystkim, witajcie na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na kolejnego vlogmasa, już 8 na moim kanale w tym roku. No i dzisiaj będzie vlog z 16, prawdopodobnie 17 i 18 grudnia, ale zobaczymy, jak to wyjdzie, bo ja nigdy, nigdy nie wiem, z ilu dni będzie ten vlog, to wszystko zależy od tego, ile mam materiału. Ale dobra, nie gadam już więcej, otwieram 16 torebeczkę, bardzo się spieszę dzisiaj do szkoły, więc mam nadzieję, że szybko mi się uda uwinąć. Jak się spóźnię, to nie zdążę na fizykę. O, zobaczcie, mamy dzisiaj puder z Lovely. Ej, ale fajnie, powiem Wam, że ten puder miała chyba Laura, tak. Albo nadal ma, albo już jej się skończył. I to jest ten HD Loose Powder, transparentny, matujący puder mineralny do twarzy. Super, bo ja go bardzo chciałam przetestować, byłam go bardzo ciekawa. On podobno prześlicznie pachnie. No i że dobrze matuje na cały dzień i że robi taki efekt Photoshopa, więc no bardzo fajnie, na pewno się przyda. 16 z Linda, tak jak lubię, czyli dwie takie kuleczki. I 16 z Revolution mamy tutaj, taka jakaś podłużna. O, mamy chyba dzisiaj pomadkę matową. A jak nie matową, to może to jest taki duży błyszczyk? Nie, nie, raczej to jest matowa pomadka. A nie, to jest błyszczyk. Okej, myślałam, że już drugiego nie dadzą, a jednak to jest błyszczyk. Zobaczcie, ma taki różowy kolorek. Bardzo ładny, powiem Wam. W sumie to nie wiem, czy bym... Nie no, mam w sumie za dużo matowych pomadek, więc może to i dobrze. A błyszczyki bardzo lubię, więc na pewno się przyda. Na razie wkładam do zapasu, bo mam tego wszystkiego strasznie dużo naotwieranego. I tak, i lecę na test fizyki, a jak się spóźnię, to będzie troszkę problem. W ogóle nic na niego nie umiem, więc super, ale zobaczymy, może mi się uda jakoś tak na farcie, wiecie, coś tak logicznie myśląc. Nie no, znam jakieś wzory, więc będzie chyba dobrze. Dobra, okazuje się, że dzisiaj jakoś w ogóle wcześniej wstałam i mam jeszcze trochę czasu, więc ogólnie zdążyłam. Dzisiaj mam straszną tapetę i to tak straszną, że jakbym szła na jakąś okazję, ale w sumie to mi się podoba, bo nie robiłam jej długo, w sensie nałożyłam podkład, a to jest dla mnie naprawdę jakaś nowość, bo ja bardzo rzadko nakładam ostatnio podkład, tak bardzo rzadko. Czuję się, jakbym szła normalnie na jakąś uroczystość rodzinną czy coś takiego, bo właśnie na takie okazje najczęściej robię takie makijaże, bo tak do szkoły to ogólnie <clears throat> raczej tak mocno się nie maluję, ale stwierdziłam, że dobra, ja mam więcej czasu, to mogę trochę bardziej lepiej wyglądać. Na ustach mam pomadkę z Max Factora, już tutaj mi się wszystko z niej starło, ale te pomadki to jest chyba, nie pamiętam, jak one się nazywają, chyba Lipfinity czy coś takiego. No ale w każdym razie w takich opakowaniach możecie szukać w Rossmannie. To są również wspaniałe pomadki, jak ostatnio Wam polecałam jakąś tam pomadkę właśnie z Maybelline, bo właśnie często mnie pytacie jakieś fajne, to jeszcze ta z Max Factora również jest, może nie aż tak bardzo trwała, ale dużo bardziej komfortowa na ustach i jakby mniej ją czujecie. Bo jednak tamta jest taka bardzo trwała, ale przez to też mega tak zasycha i się robi taka skorupa trochę. A ta jest taka, w ogóle jakbym nic nie miała, ja w ogóle jej nie czuję.
Jak widzicie, mam cienie takie delikatne, rzęsy oczywiście tuszem z Benefitu. Z moimi brwiami jest teraz tak trochę źle, w sensie ja z nimi teraz strasznie kombinuję. I ja robię na nich różne rzeczy, po prostu maluję je na różne sposoby, tak żebym wreszcie była zadowolona i nie tylko ja, ale też wy. A teraz aktualnie mam na nich hennę, więc tak tylko delikatnie je tam żelem utrwaliłam, ale tak ogólnie to już jakoś super pomalowane nie są. Nie wiem, jak one wyglądają. Tutaj mi coś, chciałam powiedzieć, sterczy, ale mnie zabijecie, więc dobra, już uznajmy, że jest git. Kupiłam sobie takie wsuwki, żeby mi nie wiecie, nie odznaczało się i są takie beżowe, ale mam wrażenie, że one się jeszcze bardziej odznaczają i są większe niż tamte. Zobaczcie, one są jakieś żółte w ogóle. Ja nie wiem, o co chodzi, ale mi się to nie podoba.
O mój Boże, o mój Boże, nie wierzę. Przejedziemy się jeden przystanek i się zawrócimy. O mój Boże, jakie piękne. O mój Boże, jakie piękne. Marzyłam zawsze o tym metrze, naprawdę zawsze o nim marzyłam. A miałam jechać w piątek z Laurą metrem, tak, żeby stać tu na przykład za 2-3 godziny, tylko po to, żeby jechać tym świątecznym metrem. Ona stwierdziła,
Dobra, więc ja wreszcie wróciłam do domu, jak widzieliście poprzedni plik, jechałam świątecznym metrem, jej! <laughs> Na pewno nie rozumiecie, o co chodzi, czemu ja się tak jaram, ale po prostu ja jeżdżę metrem bardzo często i jeszcze nim nigdy nie jechałam, więc po prostu bardzo chciałam, okej? Nawet Laura już mi obiecała, że ze mną będzie stała i czekała tyle godzin, tyle czasu, aż w końcu przyjedzie świąteczne metro. No i tak, już miałyśmy to w piątek właśnie tam realizować tam kiedyś, ale no a teraz właśnie jechałam z Hubertem, którego pozdrawiam serdecznie i właśnie wsiedliśmy do świątecznego metra, więc naprawdę od razu lepszy humor, bo zawaliłam dzisiaj dwa sprawdziany, więc ogólnie to nie mam się za bardzo z czego cieszyć. Jak widzicie, jestem taka wkurzona, taka wkurzona jestem. Bardziej <laughs> niż tym, że zawaliłam dwa sprawdziany, to jestem wkurzona tym, że zerwałam sobie paznokcie, jak widzicie. Wczoraj tak się uczyłam do historii, że aż się tak na nią wkurzyłam, że aż gryzłam tego paznokcia. Dobra, i nie wiem, jak mam wam to powiedzieć tak po ludzku, ale generalnie ja tak strasznie nie cierpię się uczyć historii i byłam już tak wkurzona na tą historię, jakie to jest nudne i jak nic nie potrafię zapamiętać, że jakby czytając ją, gryzłam sobie tego paznokcia, aż w końcu zrobiłam sobie z boku taką dziurę i stwierdziłam, że nie, on już wygląda okropnie i ja go sobie zerwę po prostu. No i go zerwałam, więc teraz nie mam tego paznokcia i żenada ogólnie. Mam nadzieję, że w piątek albo w sobotę jakoś pojadę na nowe paznokcie, już takie wiecie, na Wigilię. Myślę właśnie nad biało-złotymi, ale jeszcze nie wiem, jak to będzie wyglądać, albo właśnie może zrobić coś takiego, nie wiem, może niebieskie, będą takie zimowe, ale w sumie na Wigilię to chciałabym coś takiego właśnie ładnego, złoto-białe, no bo to miałam ze srebrnym brokatem, to kolejne bym chciała chyba ze złotym. Pisałam dzisiaj test z fizyki i test z historii i obydwa zawaliłam, więc rewelacja. Uczyłam się do nich wczoraj bardzo dużo, naprawdę. Cały wczorajszy dzień, w sensie, <laughs> dobra, przez cały ten weekend robiłam wszystko, żeby tylko się nie uczyć, bo tak strasznie mi się nie chciało. Ale w końcu wczoraj wieczorem zasiadłam i naprawdę się tego wszystkiego nauczyłam. W ogóle zobaczcie, jak tutaj ładnie mamy w przedpokoju, w sensie ta choinka mi się bardzo podoba.
Bo właśnie mamy już ją kilka lat, ona już jest taka naprawdę dość stara, ale teraz poszłam do Pepco i kupiłam takie drobniutkie lampki. One są nie do kontaktu, tylko na baterię. Kupiłam baterię w ogóle. I jeszcze mamy je tam w takiej kuli w salonie, też takie same lampki. One wyglądają prześlicznie. Właśnie moja mama to wymyśliła, żeby takie założyć na choinkę, więc poszłam do Pepco, kupiłam. Jak taka mała rzecz, a jak od razu ta choinka zyskała takiego nowego życia. Mega mi się to podoba. Tutaj jeszcze jakiś tam wieniec, ale to już bardziej nic ciekawego. Ale ta choinka, w ogóle te lampki kosztowały 6 zł, a zobaczcie, ile one dają światła, serio. A no jakbyście byli zainteresowani, co mam dzisiaj na sobie, to jest to bluzka z Bershki i spodnie z Zary. Okej, kochani, więc mój tata jak robił mi te zakupy na AliExpress do tego filmu, który nagrywałam już kilka miesięcy temu, że tata zamówił mi rzeczy na AliExpress, no to dopiero teraz jeszcze przyszła jedna rzecz, o której on w ogóle zapomniał. I jest to taka czarna, dopasowana sukienka. Ja w ogóle się przeraziłam, otwierając tą paczkę, bo nie wiem totalnie, co to jest. I tak otwieram i się zastanawiam, o co chodzi. Ona jest taka zwykła, czarna, cała czarna dopasowana, tutaj z długim rękawem, ale zobaczcie, jak ona jest długa. Ja w ogóle nie chodzę w takich długich sukienkach i jestem trochę przerażona. W sensie tak to byłaby mega ładna, ale jakby była tak dotąd, a jej się nie da jakby wziąć tak dotąd, bo ona tutaj ma, jak widzicie, takie rozdarcie i tutaj już jest, no jest tak, więc generalnie to nie za bardzo da się coś jakoś ją skrócić. Tak, to jest ładne, tylko ja też nie, ona jak widzicie ma tutaj taki golf, ja go sobie trochę zawinęłam, ale ogólnie to ten golf jest taki dość wysoki. Ja nie lubię mieć strasznie czegoś tak wysoko pod szyją, bo wtedy no, czuję się jak zakonnica w tej sukience, naprawdę. Nie byłem tak dopasowanej w ogóle, ale czuję się jak zakonnica. Okej, kochani, więc ja już wstałam. Mamy dzisiaj wtorek. Wtorek, już chciałam powiedzieć, że środa, ale nie. Aż tak szybko czas nie leci, na szczęście. W sensie, z jednej strony chcesz święta, a z drugiej jeszcze nie chcę, żeby skończył się grudzień, bo jest taka super atmosfera i uwielbiam otwieranie kalendarzy i w ogóle wszystko. Ale mam bluzę taką tutaj z takimi, jakby od koszulę bym miała pod spodem. Ona jest z Sinsaya. No i te luźne moje szerokie spodnie ze Stradivariusa. Oczywiście moje kapciuszki. Dobra, więc teraz będziemy otwierać kalendarz. Już się, jak widzicie, ogarnęłam. Dzisiaj mamy taką siedemnastkę, znowu jakąś tubkę. Taką niedużą tubkę, jak widzicie. I teraz to już musi być coś do twarzy, jakiś peeling, w sensie, o dobra, ostatnio też było coś do twarzy, ale w sensie to musi być, no nie wiem. O, mamy coś z Yves Rocher. Jakąś zieloną tubkę tutaj widzę. Zobaczcie, jest to jakiś peeling. Już Wam czytam. Jest to oczyszczający peeling do twarzy. Stosować 2 razy w tygodniu na twarz, wmasować i spłukać. Nie stosować na uszkodzoną ani podrażnioną skórę. No i to właściwie tyle, ile mamy tutaj informacji. Taki oto peeling. I to jest ta zielona, to jest chyba jakaś seria Albo matująca, albo przeciwtrądzikowa, albo coś w tym stylu, bo Yves Rocher ma takie jakieś różne podziałki na te niebieskie, na zielone, różowe, coś takiego. Więc wydaje mi się, że ta jest właśnie najbardziej dla mnie przystosowana, więc super. Jezu, nie mogę bez tego paznokcia w ogóle funkcjonować. Muszę sobie nakleić jakiegoś tipsa, bo żeby cokolwiek mieć, żeby to się tak nie odznaczało, no bo to jakby to strasznie widać, że go brakuje, ale jestem wkurzona. Najbardziej jestem wkurzona, że zawaliłam ten test historii w końcu, a tak siedziałam taka wkurzona, że muszę czytać tą historię i tak go gryzłam. Naski z Linda. Mamy takiego cukierka. Powiem wam, że na tym kalendarzu się tak troszkę zawiodłam, bo myślałam, że będzie tutaj coś ciekawszego trochę. No bo te cukierki są takie spoko, ale ja myślałam, że tutaj będą kształty jakieś takie, wiecie, Mikołaje bardziej, coś tam ten. Mam 17 z Revolution, ale nie mogę się w nią jakoś bić. O, dobra. O, i zobaczcie, dzisiaj mamy róż. Ej, ale spoko, bo dziś jeszcze różu w tym kalendarzu nie było. Tylko znowu nie umiem go wyjąć, a nie chciałabym go jeszcze otwierać chyba. O nie, no nie, już go chyba otworzyłam. Tak, już go otworzyłam. Dobra, czyli na zapas sobie nie pójdzie, bo już jest otwarty. Ale zobaczcie, jaki śliczny kolor. To jest taki, w sensie, nie dobra, w aparacie to wygląda jak taki neonowy róż, a on w rzeczywistości jest taki przygaszony, taki brudny trochę. Ale też nie jakiś bardzo, ale bardzo fajny kolor. Wydaje mi się, że będzie delikatny i właśnie bardzo fajny. Dobra, no dzisiaj spoko rzeczy. Oha, właśnie dzwoni mój budzik na wychodzenie z domu. To na pewno mi się przyda, na pewno zużyję, uwielbiam kosmetyki Yves Rocher. Róż też używam różu nie codziennie, ale co jakiś czas używam, więc też mi się przyda. I lecę do szkoły, bo jak widzicie, już mnie wzywają.
Nie no, bo tak to nie łapię światła. Nie mam.
Wróciłam do domu i zobaczcie, jaka paczuszka przyszła. Wesołych świąt od Diablo Chairs, jak widzicie, czyli to jest ta firma, z której dostałam jakiś czas temu fotel gamingowy. Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia pragniemy złożyć serdeczne życzenia. Niech te wyjątkowe dni będą pełne ciepła, radości. Nadchodzący rok sprzyja prywatnym i zawodowym zwycięstwom. Dziękujemy za dotychczasową współpracę. Wierzymy, że rok 2020 przyniesie nam mnóstwo satysfakcji ze wspólnych sukcesów. Team Diablo Chairs. Bardzo dziękuję i teraz zobaczymy, co jest tutaj w środku. O wow, zobaczcie, już wyjęłam i mamy tutaj myszkę taką jakby komputerową z czekolady, jeszcze tutaj ze znaczkiem Diablo, jak widzicie. Ale mega, zobaczcie, jak fajnie to wygląda. Dziękuję bardzo.
Dobra, więc pisałam dzisiaj kartkówkę z chemii, która poszła mi naprawdę rewelacyjnie. W sensie, dobra, nie chcę tak mówić, bo zawsze jak mówię, że coś mi dobrze poszło, to potem się okazuje, że tak naprawdę poszło mi źle. Ale naprawdę wszystko umiałam i to tak praktycznie bez zahawania, <laughs> bez zawahania. I no i ogólnie nauczyłam się, więc jestem z siebie dumna. Będę teraz konsumować moją super czekoladową myszkę. Nawet nie wiem, jak się za nią zabrać, ale chyba ją tak po prostu ułamię. <gasps> O nie, taki wielki kawałek mi się łamał, zobaczcie. Tyle mi się łamało. Ale bardzo dobra, bardzo słodka, mleczna czekolada. Ale jestem wkurzona, bo z fizyki miałam mieć czwórkę, miałam ocenę na czwórkę, bo miałam piątkę i trójkę. A teraz z testu dostałam trójkę. Więc teoretycznie dobra ocena, bo myślałam, że mi gorzej poszło. Ale jednak mam trójkę na semestr, bo test ma dużo większą wagę i wychodzi mi z tej piątki i trójki. Teraz dostałam trójkę, wychodzi mi trójka. Dobra, więc już mamy kolejny dzień, dzisiaj jest wtorek. Ja wstałam, ogarnęłam się i dzisiaj, o to już jest puste, 18 okienko otwieramy. A dzisiaj jest coś takiego trochę większego i coś płynnego. Tak się prezentuje i dobra, otwieram. O, zobaczcie. Widzę, że jest to coś z Yves Rocher, bo oni mają takie specyficzne opakowania. Jeszcze tutaj widać ten znaczek. O, co to jest? Jest jakiś matujący... Co? Coś dziwnego to jest. Pudrowy tonik matujący. Wstrząsnąć przed użyciem. Stosować na oczyszczoną skórę twarzy, omijać okolice oczu. No, ja już jak widzicie wstrząsnęłam, więc tak wygląda. Ale ja chyba wiem, co to jest. To jest taki jakby tonik i w nim pływa po prostu puder. I no dobra, przetestujemy sobie na pewno. Zobaczę, czy rzeczywiście będzie matowił twarz. Bardzo fajnie. Kosmetyki Yves Rocher są bardzo, bardzo fajne, bardzo je lubię, więc na pewno zużyję. 18 z Winda, misio dzisiaj tak, bo już widać nawet po wielkościach tych okienek i to jest takie, 18 z Revolution, mała jakaś kredka może, konturówka, nie wiem. No dobra. Mam jakąś kredkę, ale jeszcze nie wiem do czego. Czarną chyba. Nie ma na niej żadnego, ale to żadnego napisu, więc muszę ją otworzyć. Aha, to jest zwykła czarna kredka. A tutaj mam jakiś lakier do paznokci. Tak, to jest lakier, bo malowałam tego paznokcia. Okej. Dobra, więc tak prezentuje się ta kredka, taka zwykła, czarna. Bardzo cieniutko rysuje, taka spoko.
Zwykła kredeczka do oczu, czy do brwi, jak ktoś ma czarne włosy. No dobra, git. Ale w sumie to ja nie korzystam za bardzo z czarnych kredek, więc albo dam mojej mamie, albo komuś tam.
Dobra, więc moi drodzy, jesteśmy już po szkole, skończyłyśmy dzisiaj bardzo wcześnie, więc przyjechałyśmy do Juleczki, która właśnie tutaj zagniata pierniczki.
Tak.
No i właśnie robimy pierniki, a później będziemy oglądać jakiś film świąteczny.
Tak. No już mamy piękny, pokaż mi dom, patrz, mamy pięknie, pięknie udekorowany już dom na święta mamy.
No zobacz, jakby Jezu, zawsze marzyłam o takich schodach, żeby mieć tak...
Pokaż salon. Salon jest genialny.
<laughs>
Weź mi wlej jeszcze jedną łyżkę, bo coś jakieś takie...
Zawsze chciałam mieć na schodach takie ładne takie ozdoby. W ogóle zawsze chciałam mieć schody, ale w mieszkaniu to tak wiecie, trochę średnio da się mieć schody. Zobaczcie, jaka ładna choina. Strasznie ładna.
Ej, bo to jest jeszcze miód.
Kominek, Jezu, tak ładny kominek. O, a najładniejsze jest, ja wam pokażę najładniejszą rzecz. W sensie nie najładniejszą, no bo kominek chyba jest najładniejszy. O to. To.
Aż pyknie!
O, pyknęło!
O, no dobrze.
Żaróweczki, zobaczcie, jakie ładne żaróweczki. Ale szkoda, że nie wzięłam aparatu, bo ten telefon jakoś tak średnio łapie ostrość i w ogóle cokolwiek. Zobaczcie, jaki ładny kominek. On jest prześliczny. W ogóle... O, i tutaj jeszcze to jest ładne takie, o.
Bo się nie gotuje!
Dobra, zgaszę, jak mi się uda. O, udało mi się, udało mi się.
Wciskasz guziczek.
To Asia tak pięknie gotowała mleko.
Umiejętnie.
Więc moi drodzy, chcieliśmy ogólnie jeszcze obejrzeć jakiś film, ale nie wiem, czy zdążymy, więc w każdym razie zaczniemy dekorując pierniczki.
Zdążymy. Pójdziemy do pokoju filmowego i tam będziemy dekorować.
Takie jak filmy. Wiesz, takie jak z amerykańskie filmy.
<laughs>
No.
No. Mam trochę taką nie, nie patrzyłam.
Ty nie kliknęłaś.
Dobra, więc moi drodzy, jesteśmy właśnie w pokoju filmowym. Zobaczcie, jaki wielki Julka ma tutaj rzut.
Nagrywanie razy dwa.
Tak, nagrałam trochę raz, bo przed chwilą nie kliknęłam. I tutaj zobaczcie, jaki rzutnik jest wielki, ale wow.
Ale tu jest zimno.
Dobra.
I będziemy przynosić właśnie pierniczki i trzy lukry waniliowy, czekoladowy, truskawkowy.
Masz białe to Netflix? Nie, to jest dziecięce. No okej.
I będziemy oglądać jakiś film świąteczny, tylko jeszcze nie wiadomo jaki, ale to jest a propos. Taka mięciutka, nie wiem, taki fajny.
Dobra, filmy.
Ale jakie to jest wielkie.
No i jest też HBO.
A tam jak się wszystko świeci, tam jest ze schodów te światełka, a tam jeszcze choinka, ale sztos.
Możemy też HBO obejrzeć.
I w ogóle tu są takie wygłuszacze śmieszne.
Mamy jeszcze popcorn. Patrzcie, jak wasza ukochana youtuberka ozdabia. Oglądamy sobie film. To właśnie miłość.
O, Kinga, wiem.
Polecam.
Tak, bo ja tego nigdy już nie oglądałam, podobno to jest takie super, hiper i każdy to oglądał.
Tak. Asia ogólnie nie ogląda prawie żadnego filmu, także...
To dam.
Nie, po prostu...
Pokaż mojego łosia.
Ja oglądam seriale, a nie jakieś stare filmy.
Jestem z niego dumna. Ale łosia pokaż.
Gdzie jest łoś?
Tutaj.
No nie.
Ale śmieszne.
No.
Dobra, i teraz siebie stawiamy. No, muszę przegryźć.
Nie!
Przedstaw nas, w sensie kto jest kim.
Tak.
Dobrze, więc moi drodzy, to jesteśmy my.
To jest...
To jest Kinga, to jest Julka, to jest...
Tak, tak.
Kto to jest?
Koper.
Koper.
To jest koper.
Koper! Taka jakaś najgorsza.
I to jest Asia!
To jest moje dzieło i jestem z niego dumna.
To ja! No jest najładniejsze.
Uważam, że wyszła pięknie.
Mhm. Bo robiliśmy siebie nawzajem.
Tak. Pięknie wyszło.
To, co ona tu robi, to jest zachwycające.
Magia.
Ja bym to nagrała,
<laughs>
O mój Boże!
ale mam brudne ręce od lukru.
W ogóle jest tak ciemno, że nie wiem, czy wy cokolwiek widzicie. Nie oglądamy film, w którym totalnie nie wiem, o co chodzi, bo ciągle gadamy zamiast go oglądać.
Ale przynajmniej dobrze, że coś leci.
Ale coś się dzieje. Ale znam tego aktora, bo on grał w Bridget Jones.
No, gra.
A tak to... No tak, no a tak to nie wiem, co się dzieje w tym filmie w ogóle.
Jest mega film.
Ale skończyłyśmy już.
Wróciłam już od Juleczki i było bardzo fajnie, naprawdę. A pomimo tego, że ja mam strasznie, ale to strasznie daleko od niej do mnie. Wracałyśmy od niej takie ponad półtorej godziny łącznie, nie no coś około półtorej godziny, ale tak z kawałeczkiem, więc no to jest naprawdę dużo odstęp czasowy. Jechałam w ogóle pociągiem, dla mnie to jest w ogóle... Ja nie jeżdżę w ogóle pociągami, więc jakby takie wow. No ale dobra, no szczęśliwie wróciłam do domu. Jestem trochę załamana, <laughs> w sensie załamana. Jakby, jak widzicie, zdjęłam sobie paznokcie. Na tej ręce już nie mam ich w ogóle i mam takie ogryzy i takie... Takie... Mogę jeszcze zdjąć tych trzech, więc jeszcze zostały one w kawałkach. Wiem, że nie powinno się tak zrywać paznokci, ale one mi już jakby same odchodzą, ja je po prostu ciągnę i zrywam i tak. No więc jakby i tak mam sporo materiału do tego vloga, mam nadzieję, że was nie zanudziłam. Jeśli wam się podobało, zostawiajcie kciuki w górę. No i co? I widzimy się... Aha, jeszcze wam mogę <laughs> powiedzieć, że dostałam dzisiaj czwórkę z geografii, to znaczy, że prawdopodobnie będę miała czwórkę na semestr. I git. Ogólnie jestem bardzo zadowolona z moich ocen na semestr, jedynie z fizyki jestem niezadowolona, bo mi tyle, dosłownie tyle brakowało do tej czwórki. Okej, już więcej nie przedłużam. Jeśli wam się podobało, zostawiajcie kciuki w górę. Widzimy się już niedługo w kolejnym vlogmasach na moim kanale. Pa, pa!